Głos Karmelu, miesięcznik szkaplerzny Zakonu Ojców Karmelitów Bosych w Polsce pod patronatem świętego Józefa i świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. 1938, rok 12, numer 10. Trzeci zakon Matki Bożej z Góry Karmelu. Wzór do naśladowania. Celem ostatecznym, dla którego Wszechmoc Boża z nicości nas wyprowadziła i tylu najwspanialszymi darami naturalnymi i nadnaturalnymi wyposażyła, jest chwała Boża i nasze uświęcenie. Cel ten, acz wydaje się nam rozdzielony na dwa odmienne i różne od siebie przedmioty, Boga i człowieka, Stwórcę i stworzenie, to przecież w ostatecznym wyniku swoim jest jednolity i nierozdzielony. Dobroć bowiem i nieskończona mądrość Boga tak ściśle jedno z drugim splotła, tak nierozerwalnie związała i zjednoczyła, że niepodobna jedno od drugiego odłączyć, niepodobna rozerwać bez zniweczenia obojga. Bóg w ten czas ma z nas największą chwałę i zadowolenie, gdy my przy pomocy Jego łaski osiągniemy najwyższy stopień naszego uświęcenia. A jakąż nam drogę do tego ostatecznego celu ten boski przewodnik wskazuje? Kościół Boży uczy wprawdzie i zapewnia swoich wiernych, że w każdym stanie, w każdym miejscu, w każdym czasie mogą dojść do zbawienia i szczęśliwej wieczności, byleby tylko wiernie przestrzegało przykazań Bożych i kościelnych oraz spełniali sumiennie obowiązki swego stanu. Lecz zarazem, idąc za nauką swego boskiego mistrza, uczy, że drogą do świętości najkrótszą i najpewniejszą jest życie zakonne. Zakony wszystkie pod czujnym i przezornym okiem swej Matki Kościoła tak są urządzone i tylu najskuteczniejszymi środkami zbawienia wyposażone, że one tylko najdzielniej chronią słabego człowieka od okazji i upadku. One pobudzają do nieustannych wysiłków i wytrwałej walki. One podtrzymują w chwilach osłabienia. One dźwigają jak najprędzej po upadku. One szczęśliwie doprowadzają do zwycięstwa i triumfu. Zakony to prawdziwe szkoły świętości i świętych. Z zakonnych to szeregów i spoza klasztornych murów najwięcej wychodzi świętych i wielkich luminarzy Kościoła Bożego.
Zakonów w Kościele Świętym jest ilość i różnorodność wielka. Aby każdy w nich mógł znaleźć dla siebie i dla swej aspiracji najlepszy i najodpowiedniejszy. Kto przeto za natchnieniem łaski znalazł dla siebie taki kątek najodpowiedniejszy, niech będzie pewny i przekonany, że znalazł drogę do uświęcenia i zbawienia pewną i niezawodną. I wy, drodzy bracia i siostry, z łaski i miłosierdzia Bożego znaleźliście tę dobrą i jedynie prawdziwą drogę, prowadzącą prosto i pewnie do ostatecznego celu. Co więcej, przez wstąpienie do trzeciego zakonu zeszliście nawet na nią. Ochotnie i świadomie przyjęliście na siebie wszystkie jego obowiązki i powinności, którym końcem jest właśnie doprowadzić was pewnie i bezpiecznie do ostatecznego celu, to jest uwielbienia Boga przez uświęcenie siebie przy pomocy wszechmocnej łaski Jego. Cel ten na pewno osiągniecie, ale tylko pod tym warunkiem, że przyjęte dobrowolnie zobowiązania wiernie i gorliwie spełniać będziecie i że w zakonie wytrwacie aż do śmierci. To jednak uświęcenie własne, czyli jak się innymi słowy mówi, osiągnięcie doskonałości chrześcijańskiej w warunkach i okolicznościach, w jakich się na tym świecie obracamy i żyjemy, trzeba przyznać, nie jest rzeczą łatwą i prędką. Niezwykłej bowiem potrzeba energii, wytrwałości, świętego uporu i heroicznej nieraz odwagi, aby za żadną cenę nie dać się sprowadzić z niej, z raz obranej drogi, niezliczonym wprost pokusom i najazdom szatańskim, prześladowaniom złych i dobrych ludzi, ponętom zmysłowego ciała, napadom przyrodzonej nam słabości i wewnętrznej depresji, czyli osłabienia ducha. Oczywiście, że Bóg nieskończenie miłosierny, mądry i opatrzny w każdej chwili daje nam odpowiednie i wystarczające łaski i środki wewnętrzne, przy pomocy których możemy zawsze wyjść zwycięsko, bylebyśmy tylko sami zawsze chcieli należycie ich używać. Ale niestety, często właśnie brakuje nam tej chęci i szczerej woli, za czym następuje opieszałość i zniechęcenie, które zwykle zwiastują i zapowiadają upadek.
Niestała wola nasza stale potrzebuje jakiegoś bodźca, tak jak koń leniwy ostrogi jeźdźca. Takim zbawiennym bodźcem do cnoty i do dążenia do doskonałości jest dobry przykład. Jest wzór świętości, przedstawiony i wcielony w życie. Żywy wzór i dobry przykład silniej i potężniej na nas działają niż najwymowniejsze słowa, najpiękniejsze kazania. Słowa pouczają, przykłady pociągają, mówi jedno przysłowie. Ojciec Alfons, karmelita bosy.